Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w napadzie na kasyno. Mam jeden tutaj jakiś stary napad, <laughs> jeszcze z lutego w ogóle, bo są diamenty. A diamenty były na lutym. Zatem idzie ja od lutego nie hostowałem swojego własnego napadu. Pomyślałem, że to będzie idealny moment, żeby się tego napadu pozbyć. Pozbyć się, by zrobić miejsce dla nowego napadu, którym nowym napadem będzie coś... Mówię, dopiero jak pojawi się, to dopiero zobaczycie, co to będzie, ale chcę zrobić właśnie miejsce na nowy napad, żeby pozbyć się starego. Mamy sobie diamenty. Diamenty są od lutego tutaj trzymane, chyba że były później, no ale nie pamiętam, żeby były później niż od lutego, więc trochę jest trzymane. Ogólnie sam w sobie napad jest przygotowany tak, że no jak sami widzicie, są zrobione tylko podstawowe przygotowania, no i będzie grupa ZEX. Nie robiłem żadnych opcjonalnych, no poza tym, co to jest, czyli nie wiem, tam na przykład maski się zrobiły i rozwalili mi opresora. Dziady na publiku, no ale trudno, wezmę go sobie innym razem. Tym razem zaprosimy jakichś randomów do diamentów. Nie robiłem niczego opcjonalnego, bo uznałem, że w sumie zrobimy te diamenty na spokojnie. Myślę, że we dwóch trochę nie ma co robić tych diaksów. Bardzo ja wątpię w to, że znajdzie się random, który będzie wiedział, jak grać diamenty. Wprost ja wam mogę to powiedzieć. Dlatego wezmę dwójkę randomów. Zobaczymy, jaka dwójka randomów dołączy i możemy zamykać lobby. No to w ogóle są za ludzie. 43 i 21 poziom. Dobra, jeszcze ktoś ma podobno dołączyć. Zobaczymy. Levele mają tak czy siak beznadziejne. Jak ktoś mówi, to jest grupa seks, to jest wejście po prostu do kasyna i na tym będzie koniec. Ale jak widzicie na publiku, bo ogólnie tak, takiego trika, jak chcecie odpalać swoje napady, żeby jakiś random do was dołączył, to musicie wejść na publiczną sesję. Nie można tego zrobić sesji dla zaproszonych. W ogóle jakąkolwiek akcję, jeżeli chcecie, żeby jakiś random dołączył. To wasz ziomek to co innego, ale jeśli chcecie randoma, to potrzebujecie co innego. Dobra, już mi pozwoliło, więc mamy trójkę graczy. We trzech myślę, że powinniśmy ogarnąć diamenty. Musimy wynieść cały skarbiec. To ja mogę wprost wam powiedzieć. Jeżeli nie wyniesiemy całego skarbca... Kurde, co ja wybrałem. Nawet nie ma moim zdaniem sensu lecieć dalej. Powinni sobie poradzić z tym zadaniem. Dobra, dwójka jest gotowa, bardzo dobrze. Także Mimi, podłoga 7, 7, 7, 7, 7 i ktoś jeszcze, ale zapomniałem już jego niku, bo zgasło. Także no, zobaczmy. Kto jest tym moim drugim współtowarzyszem? Ja będę kierowcą. Moim drugim współtowarzyszem jest Lord Podłoga Sparnex. Potężni towarzysze. Cel jest prosty. Trzeba dotrzeć pierw do, no tak jak już mówiłem, właśnie do kasyna. Diamenty robimy. Oraz trzeci powiem. W ogóle pełno diamentów widziałem, że wrzucałem w tym tygodniu. O, nie wie nawet co mamy. Nawet jeszcze lepiej. A mu powiemy. Kurde, diaks. O. Money.
Kiedy to ma diamenty i będzie. Okej, okej, nie zadawał więcej pytań, co to jest. Ale swoją drogą, patrzcie, ten gościu wie o tych rzeczach, jakie są w ogóle luty. Ma 43 poziom, to jest dosyć zadziwiające, że on w ogóle wie, co mamy na tym kasynie. Może druga postać, kto wie. Może będzie hakował nawet, kto wie w sumie. Dobra, także wjeżdżamy sobie tutaj powoli, zaraz do kasyna. Jeszcze tylko malutki tam będzie zjazd w dół. Walimy kartę, randomy na windę, więc dobra, będzie znowu wyścig. Ale tak jestem zdziwiony, że ten gościu jakby wie, co się dzieje, że tak jakbym to określił. Nie wiem, może kurde jakiemuś koledze farmi gotówkę, kto tam wie w sumie. To będzie ze mną walił kartę. Teraz zobaczymy. Mi wali kartę. Do Dugan. No nie ma Duganów, bo w trzech powinniśmy wszystko zebrać. O może, że ja tak powiem. A jeśli nie zbierzemy wszystkiego w trzech, zmieniamy ludzi. Jakby po prostu, wprost mogę powiedzieć. Bo ogólnie jest to możliwe do zebrania wszystko, nawet we dwóch, co nie? Bo ogólnie diamenty gra się we dwóch, ale mówię, szukanie randoma, który będzie wiedział, jak grać diamenty, to jest jedna sprawa. Druga rzecz to jest znalezienie randoma, wiecie, który by to ogarnął. W trzech ogólnie sam sobie diamenty idzie ogarnąć tak na luzie. Co prawda nie wejdę na tym jakoś super ekstra dobrze, bo po prostu widać, jakbym robił złoto. Nic specjalnego, że tak ja powiem. Dobra, tutaj będą dwie bramki. Dobra, oni zaczynają hakować. To bardzo... W teorii to jest dobrze. Znaczy hakować, sorry, zbierać, bo ja będę w stanie móc otworzyć właśnie wszystko. To prawda, szkoda, że od środka zaczynają. Trudno, no, że tak powiedzmy. Ja tutaj szybciutko nam pootwieram. W sumie to nie sprawdziłem jednej z najważniejszych rzeczy. Co jest z G? Czy z G? Kurde. Z H. Czy H jest otwarte, czy też nie? Dobra, tu idziemy. H jest otwarte, dobra. No to tylko G zostało. Ty na trzy bramki się wylosowało. To jest akurat szczęście, że ja bym tak powiedział. Więc dobra, no to skoro się tak wylosowało, no to wszystko zbierzemy. Teraz ED tylko zostało, no i oczywiście, no i podnosimy. Jak widzicie, czasowo wyrobiliśmy się naprawdę dobrze, no ale mówię, to jest głównie tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ są trzy bramki. Ale mówię, nie zauważyłem na początku, że właściwie H było otwarte. To bardzo dużo nam ułatwiło. No i zostało tak w zasadzie tylko i wyłącznie jeszcze D do zebrania. Mówię, no dwójka zbieraczy, jeden hacker, prosty temat to jest do zrobienia. I idziemy sobie zobaczyć jeszcze, jak temu gościowi będzie szło. Podnoszenie, jest bardzo dobrze. <laughs> Tutaj random się cieszy. Że ja powiem tak ogólnie, panie Lordzie Spaneksie. Nie zebranie wszystkiego w trzech, no byłoby dosyć słabym wynikiem. To trzeba by wprost powiedzieć. Ale dobra, randomy ogarniały, że wózki przynajmniej trzeba zbierać. To jest bardzo dobry wynik, że tak ja powiem. Dobra, teraz ja idę dalej i teraz idę skakować jeszcze jedne drzwi, bo pewno oni nie wiedzą, że tam nie ma karty zrobionej, bo po prostu no randomy robią kartę na jedne drzwi. Ja wiem, że się nie opłaca, dlatego nie marnuję swojego czasu na takie coś. I ja akurat zdążę to szybko otworzyć. No to wiecie, mam nadzieję, że oni tutaj dadzą mi po prostu czas i nie zrobią nic głupiego, że tak ja bym to powiedział. Dobra, szybko tutaj wchodzimy, zajmujemy się hakowaniem. Po co on idzie na windę? No i powiedziałem, no robi coś głupiego, no. A nie idzie na windę. Dobra, już myślałem, że idzie na windę i że zacznie teraz robić coś głupiego. Bo oni dosłownie jedyne co muszą robić, to stać w miejscu i nic nie robić. Po prostu dać mi tutaj działać, że tak to powiedzmy. No i dobra, już, to tak stoisz. Pyk i na drugą stronę. Co? Nie, no, amatorka została tu odegrana. Ja już słyszę te strzały shotguna. Jakoś przeżyłem. Nie wiem, czy oni przeżyją. No ale to jest właśnie ta rzecz, że zrobią coś głupiego. Nic akurat perfekcyjnie się nie mogło tak wydarzyć, no. Nic perfekcyjnie wyjść nie może. Skończyły się życie. No może nawet lepiej. Tak szczerze powiem. Może nawet lepiej, bo nie stracimy głupio 100 tysięcy. Prawda, to była szansa nawet na elitę i byłoby dodatkowe 100k dla każdego. Ale no niestety, że tak to powiedzmy. Także zaczynamy tutaj bieg. Słuchajcie, randomy, zróbcie nic, po prostu. Nie, po prostu mi nie przeszkadzajcie i tyle. Ja, że tak ja po prostu powiem. To wystarczy, żebyście robili. Oto mamy motywatora. Słuchaj, motywatorze. Jedyne, co się wydarzy, to nic. Dosłownie. Wystarczy, że będziecie teraz ghostować. I to wszystko. Jakby nie ma większej potrzeby już. Wszystko zostało podniesione, więc dajcie mi tylko wszystkich, kogo trzeba rozwalić i tyle. Kurde, nie trafiłem jeszcze w schody. Jak się ktoś zastanawia, dlaczego akurat ja na pierwszej osobie się obracam, dlaczego ja to robię, bo jest szybciej. Po prostu jest szybciej i dlatego tak robię. Nie, no co ten gościu? Czemu ten gościu w ogóle gdzieś biegnie? To ci każe biegnąć. Dobra, robi nawrótkę. Oj, nie pchaj mnie, gościu. No i teraz znowu trzeba zaczekać. Bo oni akurat ciał nie widzą na sprytnym, co jest dosyć dziwne, że tak ja bym to określił. No i dobrze, już teraz możemy przechodzić. Mam nadzieję, że oni ogarną, że na mapce są jakieś, kurde, koszuleczki i je wezmą. Tak chyba ogarnęli, że takie coś istnieje. Bardzo dobrze. Teraz już możemy iść do wyjścia. Dobra, teraz udało się wyjść tak, jak się powinno wyjść. Jest bardzo dobrze. Udało się uciec z kasyna, to jest najważniejsze. Szkoda, że niestety nie udało się tego zrobić za pierwszym razem. Tylko mówię, on wybiegł przede mnie tak naprawdę. Podejście sprytne na grupie SX to jest tak proste podejście, że to jest po prostu śmieszne, że to momentami nie wychodzi. Dosłownie, serio, my tu 3 boty rozwaliliśmy. Teraz mam nadzieję, że zauważą, jak ja biegnę. Dosłownie powtórzą to wszystko. Dobra, na szczęście chyba widzę, że powtarzają. Bardzo dobrze wam idzie. Ogarniacie temacik, jak robić tak zwane follow me. Dobra, teraz tylko samochód na czterech. Jesteś samochodem na czterech? Samochód na dwóch. Jest samochód na czterech. Bardzo dobrze, zapraszamy do środka. Teraz na helikopter jedziemy. Dobra, tu się zrespił. Zrespił się. No dobra, zaraz już będzie koniec. Żeby, mówię, tutaj oni weszli. Kurde, zeskoczył na dół. No. Naprawdę? Jeden na awka musi iść, kolejny zeskoczył z klifu. Nie mogę, no i jak Byłoby szybciej, nie? Gdyby chłop nie zeskoczył z dachu, no ale no, ja na to nic nie mogę już poradzić, no. Jakby wszystko da się wyczyścić, ale nie to, że kurde gościu będzie skakał z dachu, nie? Chłop, nie wiem, może za potrzebą dosłownie idzie i tyle, a ty mu skaczesz z dachu i utrudniasz to wszystko, bo dosłownie będziemy siedzieć w helikopterze, to już po sprawie. Jakby, no naprawdę, to już jest po sprawie wtedy. No chyba, że nie wiem, naprawdę on już nie wytrzyma, to będę siedział w tym aucie, ale mam nadzieję, że napiszę, że on już musi po prostu iść. Znowu jedzie samochód na czterech, tak? Tak, to jest samochód na czterech. Teraz proszę się nie zwalić tylko z tego dachu, już będzie dobrze. <laughs> A nigdy sobie tak nie próbowałem jechać. Ty, rzeczywiście, ty, to zadziałało. A, jednak nie. No ale trochę coś tam pomogło. Nie walili do nas od razu. Jest helikopter, bardzo dobrze. Tu. Mówię, zrobisz nic, zrobisz najlepiej tak naprawdę. Ja już nawet po nich tam zlecę, dosłownie, nie? Tam zaraz gościu może iść, nie wiem, do sracza czy gdzieś. Dobra, widzę, że tu już akurat nie ogarniają, jak wejść. Bo was zlecę. O, nie ogarnęli, jak tutaj wejść. Ty, gościu. Już jesteśmy na dole. Teraz se możesz iść na awka. No, dawaj, wsiadaj, no. Wsiadaj, nie ma czasu. Teraz już możesz iść na awka. Dosłownie. Już teraz se uciekniemy. Mam nadzieję, że jego awkiem nie jest zrobienie alt-taba czy coś, nie? Bo wtedy to zaraz nam rozłączy to wszystko, bo chłop wyszedł z napadu. A niestety napady na kasyno są zrobione w dosyć specyficzny sposób, że one wymagają wszystkich graczy, mimo że napad na kasyno potrzebuje minimum dwóch graczy. To nie da się zrobić napadu tak, żeby właśnie jak... Kurde, ale mnie zakręciło. Da się go niestety właśnie w taki sposób zrobić, że nawet jak jeżeli jedna osoba wyjdzie, mimo że cały czas jest wymagana liczba osób, to że napad się nie zakończy. Na kasynie, na Cayo Perico przynajmniej to tak zostało rozwiązane, że nawet jak jest się w czwórkę, co nie jedna osoba wyjdzie, to może. Nawet jak zostaniesz sam, bo akurat kasyno da się zrobić samemu. No ta cała dola akurat po prostu ucieka z tej osoby, ale w każdym razie póki nie wiem, jakiś gościu nie wyskoczy nam z helikoptera czy coś, bo mówię, jak tamten gościu poszedł za potrzebą dosłownie, czy coś, bo nie wiem po co idzie na awka na 5 minut z innego powodu, to nie mam pojęcia. To już teraz akurat ma najlepszą możliwość. Tutaj będzie kupiec na dole? Tak, tutaj jest kupiec. Nie będę rozwalał helikoptera, bo jeszcze mówię, jeszcze gościu, nie wiem, co on będzie, czy on będzie grę wyłączył, czy co on będzie robił. Czy wiecie, czy się gra nie uzna, że jednak napad się nie udał. Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie napad na diamenciki się udał. To prawda, po dwóch nieudanych próbach, ale siadło w każdym razie. To najważniejsze, że diamenty wykonane. Ja będę miał mniej więcej taką samą kasę, jak bym miał na złocie, co nie? Jakby może odrobinę więcej, nie wiem. Byłaby większa, gdyby tamtego oczywiście gościa jednak trzeciego nie było i byłoby wszystko zebrane. Wtedy nawet po 2 miliony mógłbym liczyć, bo wiecie, byłaby ta dola do mnie by poszła, nie do nich. Ale oni tam też nie dostali źle, że tak powiedzmy, no bo tam 300 coś tysięcy z tego co pamiętam wchodziło. A 300 coś tysięcy to nie jest zła kasa jak za pomoc w napadzie. Nawet 400 dostali. 403 tysiące za pomoc w napadzie, który założy się, że trwał pewno 25 minut przez te restarty. To nie jest zła kasiora. Tak, mogę wprost powiedzieć, to nie jest zła kasa, którą dostali. I wszyscy zniknęli. No i oczywiście wiadomość ode mnie mają. Będę musiał zaraz zadzwonić sobie po to, żeby mi naprawili tego opresora. Public solo mi się zrobił.
To też dobra. No dobra, w każdym razie diamenty zostały zakończone. Następny napad, jak już mówiłem, zrobimy trochę inaczej. Ale ważne, że się w końcu pozbyłem tych diamentów i do mojej puli wchodzi właśnie kasa, której i tak nie wydam na nic innego. Dosłownie, bo nie wiem, na co miałbym to wydać, więc ona tylko będzie sobie wyglądać. Do mojej puli wpada prawie kolejne 2 miliony. Nie, co najwyżej sobie mogę zebrać miliard i będę mówił, o, dalej mam pieniądze, których nigdy nie wydam. O, jeszcze zadzwonimy do MMI. I w takim razie to by było na tyle. Także, no, ale szybko. Także do następnego, cześć.